No, no to kontynuujemy naszą walkę. Chodźmy tutaj. E, bam. Bam. Ale fart. Walnął dokładnie w te miejsce, gdzie... gdzie przed chwilą stał Anders. Dobrze, troll padł. Jak widać, już sobie trochę z nim szybciej radzimy, niż na początku gry. Na tamtych wzgórzach i pustkowiach. Pomimo to, miser już też za dużo problemów tam nie stworzył. Kasa z hurloków i jedziemy dalej. Trochę za ciemno jest jednak. Tutaj się trochę bawiłem gamą. Powiedzmy sobie, OK, że tak będzie. Dobrze. Okej. Like okay. Tu jest skrzynka. That's not really my thing. Nie mogę tego otworzyć. I trochę kasy. Obręcz od beczki wysadzane lirium. Ostre. No, niestety szkoda. No, gdybym miał większy spryt, to bym otworzył i pewnie byłyby tam ładne skarby, no, ale jako, że nie mam, bo to zaniedbałem, to trudno. Wychodzimy z głębokich ścieżek. Poekspiliśmy sobie. Tak, poproszę, ruszajmy w drogę. I co tu mamy? Tu mamy obręcz odbeczki do oddania. I tu mamy złotogłupców. Całkiem fajna nazwa jak na zadanie. Tak na tego questa. No i chodźmy teraz do tego ojca. Dobra, on tutaj sobie stoi. Klik. You. Did Iwan? He's hiding something. Tell us the truth. What happened? Iwan said Marin sealed himself in with a dark spawn to save his brothers. Is that how you remember your youngest brother, dying? I yes. It's just how Iwan said. yes mm, Marin saved us. Iwan locked Marin in with the Darkspawn to get more treasure for himself. What? How dare you? It's true. Shut your mouth, Emrys. No. I'm through listening to you, Iwan. You sealed Marin in with the Darkspawn so no, you could go co after that blighted weapon. No, you bastard! Iwan, is this your own brother? Get out of my sight! I'll kill you myself if I see you again. Dobra, dobra. Nie pierdol tylko smaruj Jumorem. I idziemy teraz dalej. Aha, ok, ok, ok. Spadamy stąd. Hmm, chyba tutaj. Dobrze idę? Dobrze idę, dobrze. O, ale się pocięło. Wow. Jakaścina. Doki. Idziemy do mrakowiska, oddać obręcz i zebrać kasę. I przydałoby się niedługo skoczyć na targ. Nie po to, żeby sprzedać, tylko zobaczyć, może jakieś nowe przedmioty się pojawiły. Jakaś dostawa przyszła e, Może będzie coś ciekawego dla nas, lub dla naszego maga, lub dla naszego krasnoluda, lub dla naszego gejowatego przyjaciela elfa. O, trup. O, to talaska. Nikt jej nawet pogrzebu nie urządził. Okrutnicy. Jak śmieli. Myślałem, że mistrz whisky. Masz. Okej, okay, wzięliśmy kasę. Kasy mamy teraz 156 złotych monet. I idziemy do windy. Tak, doki z boki, obi boki. Dobra, o, dzień dobry. A kto co to za gościu? Ale ma fajny miecz. Dobra, o, fak, nie trafiłem. Chwileczkę, tylko ściszę muzykę, bo tutaj przesada jest. Okej, okay, wróć. I... I atakujemy. Więcej, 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 więcej. Dla mnie to w tamy graj. Wąchajcie z Wow. Ale burdel. Czytam, co, co ty pana całą daje. Pobliscy sojusznicy odzyskują żywotność nawet w środku walki. Anders nie może rzucać zaklęć ofensywnych. No dobra, to dlatego wtedy nie mogłem rzucać zaklęć żadnych. Nie. Aha, okej, okay, to jest wyjście do obozu Konarii. A teraz pójdziemy do tego syna. Tego pięknisia. I spytamy go, czy chce wrócić do Tatusia. Czy zostać z tymi rogatymi brudosami. Że tak powiem. No. O dziwo pojawiliśmy się na schodach. Otwierać. Dobra, ja się tutaj. What do you want, human? I'm here about the Viscount's son. Are you? In four years, I have made no threat. And fanatics have lied. Lying... But despite lies and fear, Baz still bit. Be... The son has made a choice. You will not deny him that. No doubt you see the advantage of. He is no longer the viscount's son. Vidithari, give up their lie. You would not take. The cune may demand that advantage, but I do not. It was his choice. He is not even here. He went to his father. Ask the viscount why he would send him. both. That probably could have been mentioned earlier. They are meeting at the chantry. I assume. No, but we know who.

To za sucz. No dobra, więc do zakonu idziemy. Ok, zakon, tak, ale ten syn też mnie tutaj wkurza. Co chwilę ucieka. Co chwilę trzeba biegać po jakimś okaleczonym wybrzeżu, po obozach Kunari, żeby go sprowadzać do ojca. Przesrana sprawa. Dobra, co to jest? To ten syn. Przytul go. Sirrah look at what you have done. To pounce upon the viscount's son. a repentant convert in the the peopleyak with no excuse your kunari masters will finally answer you've been a headache but to outright kill someone that's new for you he deliberately denied the maker how many would follow if he went unpunished and yet even this sympathizer will inspire You won't get the ousted. You'll get a... Coś takiego. Jakie zepsucie. Masz rację. Trzeba zabić heretyków, czyli was. Chodźcie, chodźcie na górę. OK. Zrobimy tak. Utrzymanie pozycji. Przywódca z Grey. Dobra, chodźcie, pomóc. Serahawk. Okej, okay, ja widzę, że tu mnie od tyłu podchodzą. Wściekły tłum.

There is death in every corner, young mother. It is as you predicted. All too well. Ale Ale wpadka. The young mother arranged all of it. Don't you spout your clap clap This is a... I have ears, Mother Patrice. Sarah Hawk, is it? Viscount Dumas' son is dead. Killed... I'm sure my name... Seamus Dumas was a Canary convert. He came here to repent and was murdered. You killed him, so no one would follow his free choice, right or wrong. It could not be allowed. How many would be tempted? As many as would want to go. Oh, yeah. hmm. They deny the Maker, and you diminish him, even as you claim his side, Sir R. Hawk. You act on behalf. The young mother has erred in her judgment. A court. Yeah, the sound of putyje The chantry respects the law, and so must she. Grand cleric. Grand cleric. Cała przegrałaś. O,

held oh, Elder, what hope for this city when we fail our own so completely? The Arishok is still here, Excellency. You must be ready. Please. Hawk! Leave me.

no? Co teraz właśnie? Izabela. Izabela, Meryl. Izabela i Meryl. No dobrze. Pójdziemy do naszej posiadłości. Spytamy o co chodzi Izabeli i obczejmy przy okazji list. O, this is important. Don't interrupt with your selfish prattle. get off your high horse I A znowu have się <laughs> What drink should I order, and who's the father? Oh, you little what is it now, you two? Hawk. The Arashok is sheltering two fugitives who have to the He must be convinced. I'm going to die. There. Got your attention. Real problem. I heard Arashok and die. What's this about?

Should... I've had my ear to the ground for book. I thought you. Well, I honestly, what does it matter? It'll save me from Castillon, so I need. Let it go. Sending a full patrol would just increase tension. But I just. Suspect... Then he should have come himself. Perhaps, but it's understandable that he's not at his best. I'd like to. have Isn't it odd that Narrell's accused of murder? Elfy, idą do kunari. No, na czym ten świat stoi i don't know. but how many more will try if i allow this? justice must be respected. the issue has to be resolved before we... you trust her this much? probably not. i wouldn't. they won't wait at the compound forever, hawk. i really do. you think i like having this thing on my mind? come on. the exchange is happening tonight in a low-town foundry. no, dobra.

And you have known about them no, brawo. Well, to to Dobra, zapisujemy i na tym kończymy. Jeszcze raz zapraszam was na moje forum Urchamer'a do grania w, na Playboy forum na PBF ie moim. A no i pozdrawiam was. Cześć.